<laughs> Dobra, tajne przejście się otworzyło. Mamy długą linijkę. Kolejną zagadkę. <laughs> Ta rzecz wygląda na kamerę lub teleskop. O, super. Przewód jest uszkodzony. Potrzebuję taśmy izolacyjnej. Proszę bardzo. Połącz pasujące przewody. Yeah! Mm. Dobra, ale to w sumie nie wygląda na trudne. No, weź kliknij się. Dziękuję za followka, Clementine, witam. W takiej ilości zagadek proponuję pograć strzelankę. <laughs> No, przydałoby się. Ale już chciałabym tą grę skończyć, dlatego się ten... uparłam dzisiaj trochę. To jest taki różowy. I taki. Aha, jeszcze jest zielony. Ej no. Czemu te zielone nie chcą? To są inne zielone. Okej. Coś jeszcze? Nie. Mm, jaka hala duża. Jest jakiś robaczek w ogóle. Um, no dobra, ale nic tu nie mogę zrobić za bardzo chyba. Lubię takie zagadki jak ta. <laughs> O. E, nie, nie mam Apexa i nie gram w Apexa. Nienawidzę Apexa. Dobra, musimy wrócić na dzwonnicę. Tu też była jakaś zagadka. Ale nie wiem... Aha, tutaj coś jest pod tym. Każdą część po kolei musisz wyciągać, nie możesz wszystkie naraz. Kawałki mozaiki. Dobra, one tam będą pasowały nad tym jeziorem właśnie. Tutaj. O, kolejne układanie. Dobra, to się zamienia miejscami, więc przynajmniej tyle. Myślę, że to będą krańce. Nie w tą stronę. Tutaj, a to tutaj. Dobra, i chyba te dobrze zaznaczone już się wyszarzają. To przynajmniej będzie proste w miarę. A, wod... Ojej, Raw Pristine, nie zauważyłam. Wszystkiego na zdrowie.
<laughs> Dobra, teraz pytanie, co z tym, bo to jest takie dziwne trochę. O, dobra, to tu pasuje. Dobra, to tu pasuje. A, to będzie... Nie, tu, tu. A, tu. E, dobra, na odwrót to miało być. Dobra, katedra musi gdzieś jakoś gdzieś po środku. Tu pewnie są jakieś wieże. O, o mój Boże, nie, nie umiem środków nigdy wypełniać. Tu są jakieś drzewa w ogóle. Czy te drzewa będą tu pasować? Nie wiem. No to. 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 Dobra, to pasuje. No tutaj właśnie, nie wiem, w poprzednim też było dużo zagadek, ale mam wrażenie, że jakby w tej dodatkowej historii trochę przesadzili z ilością. <laughs> Tak, Raku, dalej gramy. Uparłam się, żeby skończyć dzisiaj tą grę, także... Hmm, czy to musi być na... Aha, dobra, bo tu jest... To tak ma być. Okej. Okay. Hmm, czekajcie, bo tu jest ta katedra chyba. To jest dobrze? Nie. O mój Boże, to może to? To? Jezu, nie widzę, bo to jest takie małe. O, to pasuje. To może to? Dobra, to pasuje. To jest taki rysunek, że jest go ciężko w ogóle ogarnąć. Nie, no tu musi być na dole jakiś pseudodomek, ale nic mi tu nie pasuje takiego. Dobra, na chybił trafił. A, albo i nie. Są jeszcze jakieś ptaki. Czemu żadne ptaki tu nie pasują?
Musi być jakaś wieża. O, to może. Nie. No to tym bardziej nie. Aha, to spasowało zaś tutaj. Mm. Aha, to wolne, to pasuje dobrze. No, jest proste, tylko trzeba się trochę naklikać. <laughs> Że dlatego, że ta dodatkowa jest krótsza, to napchali tych zagadek, żeby tak szybko nie skończyć. No, możliwe. Całkiem możliwe, że to tak było. Um, co tu może pasować? Gdzie te ptaki mają pasować? O, tutaj są. To, co będzie tutaj pasować. A, to, to też nie tu. To. Um. O, to tu pasuje. Już jest coraz mniej, także zaraz to zrobimy. O. Okej, dobra, udało się. Eee, gracze Resident Evil siedem, ojej, nie wiem, to, to ja nie grałam, to nie do mnie. No i co? Co żeśmy znaleźli? Taśmę filmową. List. Wszystko okazało się być gorsze niż się spodziewaliśmy, Tom. Mamy szczelnie zamknięte kopalnie. Niektórzy z braci mogą nie zdążyć się wydostać. Mam nadzieję, że ściana wytrzyma, ale niestety wiem, jaka jest ludzka natura. Ciekawość może zniszczyć naszą cywilizację. Chcę wierzyć, że zrobiliśmy wszystko, aby do tego nie dopuścić. Musisz wynieść wszystko, co znajduje się w kryjówce. Wątpię, że tutaj jeszcze wrócimy. Z poważaniem, brat Sam Fisher. Boże. Ciekawe, czy twórcy wiedzieli, jakie nazwisko biorą i to taki easter egg, czy, czy nie wiem. Hmm. Tutaj mamy kamerę. Okej, oglądamy film. Aha, zatrzymuje się na trójce i się wyłącza. Trzy. Aha, dobra, to jest jakiś kod chyba.
Jezus Maria. Trzy, dwa, cztery, dziewięć, pięć, trzy, dwa. Czekajcie. Trzy, dwa, cztery, dziewięć, pięć tam było. Trzy, dwa, cztery, dziewięć, pięć, siedem, osiem, dziesięć. siedem, osiem, dziesięć, no i trzy potem znowu jest, tylko nie wiem, czy to się liczy. Dziwnie odlicza czas, no. Trochę. <laughs> O Boże, dobra. Nie, nie chcę już tego puszczać. O my. Dobra, coś jest w magazynie. Aha, że teleskop w sensie. Widziałam te figurki w sali obrad. Ułożono je w określonych pozycjach. Muszę to zapamiętać. Dobra, idziemy to tam zrobić. W sali obrad tutaj. Mm. O. Aż takiego, że widziało zegar. <laughs> No, trzy na przedzie i na końcu, tak. Ogólnie ten film zasługuje na Oscara, bardzo awangardowy. <laughs> O, klawisze, raczej nie klucze. Ale niech wam będzie. Tylko nie wiem, czy mamy, chyba nie mamy jeszcze wszystkiego. No, jeszcze jednej kartki nam brakuje. Części kartki nam brakuje jeszcze. Która jest chyba tutaj. Tylko nie wiem, co my mamy tu zrobić. Aha, połącz numery w takiej samej kolejności, jak widziałeś wcześniej. E, że co? W jakiej kolejności? Myśmy widzieli jakąś kolejność wcześniej? A w sensie... A, dobra, na tej taśmie filmowej przecież to zapisywałam. Dobra. Trzy, dwa, cztery, dziewięć, cztery, dziewięć, pięć, siedem, osiem, pięć, siedem, osiem, dziesięć i trzy chyba znowu. Mamy coś a la rybka.
Klucze do pianina. No. Aha, to są klucze. <laughs> Klucze P S U. <laughs> Dobra, mamy schemat. Dlaczego ten schemat jest w domu gdzieś? Hmm, dlaczego mi ten schemat? Aha, tutaj, że niby. O mój Boże. Rybę mamy z tego ułożyć z kocimi uszkami. No chyba kogoś pogięło. Mm. Tak. Teraz to ona musi mieć kocie uszko. Eee. <laughs> Klucz. Podoba mi się ta zagadka. No, ta jest w sumie całkiem spoko. Znaczy, jeśli na niej nie utknę. To jest całkiem spoko. O, dobra, zadziałało. Kocioryba, tak. <laughs> Wygląda jak łódź podwodna z masztem. Okej. No ja jestem spaczona na punkcie kotów, także się nie dziwię, że widzę w tym e, kociorybę. Ryba z, ryba z czubem, jak w The Sims dwa. <laughs> Cześć, Maksymilian. E, aha, bo to pewnie tutaj będzie pasować. I kolejna zagadka. Tym razem z obracaniem. To tak standardowo w sumie. Tylko pewnie... A nie, nawet mi się... Nawet nie będzie takie trudne chyba. Mm, tylko tu mi się miesza trochę.
Aha.
O, dobra. E, cześć Tyniec, dziękuję bardzo za followka. Kocioryba, pączek z kwiatków. <laughs> Jej, kolejna kartka z symbolem. Dobra, mamy już wszystkie lokacje chyba odkryte, więc już jesteśmy blisko końca. Wciskaj, wciśnij klawisze w odpowiedniej kolejności, tak jak było przedstawione we wskazówce. Myśmy mieli jakąś wskazówkę do tego? Nie pamiętam.
Mm. Ej, nie pamiętam tej wskazówki. Czy to jest to, co mi tutaj piszą? Ej, nie pamiętam tej wskazówki. Nie, nie, klik, nie miałam tu takiej wskazówki, bo jej nie, nie zapisałam. To się okazuje, że to pierwsza mapka z trzech. Ania turla się. Co? Ja się nie turlam. Sam się turlaj. Ej, i co teraz? Jaka wskazówka była wcześniej? Nie rozumiem. No to chyba nie to. No chyba, że ma być tak. W sensie to, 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 to. A, dobra. No to gdzie była ta wskazówka wcześniej, jak mam przed twarzą? Oszukali mnie. Dobra, mam szczepionkę. <laughs> To tłumaczenie w tej grze jest beznadziejne. W ogóle jej nie rozumiem przez to. <laughs> A, już jest zimny? Jeszcze nie. <laughs> No, źle przetłumaczone. Wow! Jaka animacja z krwinkami. O Boże. Jej, ukończyłam rozdział bonusowy. Koniec z tą grą. Nie chcę więcej waszych gier. <laughs> Chociaż może zmienię zdanie, bo w sumie nie są złe tak całkiem, ale ta, może, może z czasem te zagadki były coraz lepsze, nie wiem. Koniec! <laughs> Jak wam się gra podobała, powiedzcie mi. Nie no, <laughs> Heartfield nie wiem jeszcze. Kolejne części nie. Znaczy na razie, na pewno na razie nie. <laughs> dwa na dziesięć.
Znaczy na pewno w najbliższym czasie nie będzie tej gry Hidden Object, bo muszę od nich trochę odpocząć teraz. Ogólnie no miała swoje plusy, no w sensie były bardzo fajne te y, zagadki z tymi ukrytymi obiektami, bo bardzo mi się podobało, że wykorzystywaliśmy te obiekty bezpośrednio na danym ekranie, nie? Czasem były mało logiczne albo dziwne, ale zazwyczaj y, to, to fajnie się komponowało, nie? Bardzo fajne były te filmiki i te postaci w tych filmikach całkiem fajnie zanimowane. Gorzej z animacją jakby bezpośrednio w grze było trochę. Ale lokacje były śliczne i te, ta dodatkowa przygoda też była całkiem spoko. Um, no ale ta nierównomierność tych zagadek i mam wrażenie, że niektóre były nie do końca logiczne. I te przesuwanki masakryczne, to, to mnie po prostu zabiło, więc, <laughs> więc tak da, no sześć, siedem na dziesięć. Począć jak jesteś wprawiona w zagadki. Nie ma. No, soundtrack też taki raczej słaby, ale no w sumie wszystkie te gry takie mają raczej słaby soundtrack. Fajny pomysł i klimat, ale trochę zmarnowany potencjał mafijny i zagadek za dużo, hidden objectów za mało, tym bardziej, że te sekwencje były akurat kreatywne. No właśnie. I yy, fabu- fabularnie mało logiczne i mało doprecyzowane to wszystko było. <laughs> No i szkoda, że jest element paranormalny, bo jednak fajnie by było zobaczyć jakąś grę, gdzie taką tego typu, gdzie właśnie jakaś jest logiczna zagadka, taka normalna, a nie paranormalna. Mm. Skończyła gra logiczna bardziej niż przygodowa, tak zwany pędzel obrazków, bardzo ładny. Okej. Myślę, że według mnie można stwierdzić, że możliwe, żeby prawdopodobnie chodziło o to, że sensownym jest powiedzieć, jakoby opinia moją było, że moim skromnym zdaniem jestem w stanie orzec, że było okej. <laughs> Boże. Brawo, Bartek. Ale przynajmniej ta muzyka nie przeszkadza w grze, to już coś. No tak, to, to prawda. Co się stało przez ostatni kwadrans? Wyłączyli mi prąd. To nie. Skończyłam grę, wierzba. Trochę bardziej naturalne animacje w filmikach, proszę, tak. <laughs> No, ale no ogólnie jest spoko. Nie było dzieci na grillu. O, biedna Beata. Bez dzieci na grillu. <laughs> Dobra. No ale też trzeba brać pod uwagę to, że ta gra jest z dwa tysiące piętnastego roku, więc nie jest to znowu najnowsza, nie? Być może te kolejne części z tych zagadek Nowego Jorku są lepsze, no. Nie wiem, musiałabym przeanalizować i zobaczyć. Na, na chwilę obecną mam dosyć. <laughs> Także ten.
Papug był fajny. <laughs> Cieszę się, Eliza, że ci się podobał papug. <laughs> Legion, twoje zdrowie na koniec. No, wierzba czasem mu bot trochę szaleje. Dlatego nie, nie dawałam mu, żeby nie dawał timeoutów, tylko wyczyszczał ten, bo czasami on nie wyłapuje dobrze tych wyzwisk, nie wiem czemu. Kiedyś zagra w Neverhood i Armikrog z solucją. Armikroga to bym bardzo zagrała. W Neverhooda niestety yy, ciężko by było, bo nie ma tej, grze, tej gry nigdzie, w sensie na Gogu ani na Steamie za bardzo, więc nie mam skąd jej wziąć, a na Allegro kosztuje to miliony, więc um, sorry Winnetou. Ale w Neverhooda kiedyś grałam i chyba przeszłam całkiem sporo, także ten, także nie byłoby to całkiem z solucją. <laughs> Mm, phrase on wpisuje tam phrase dwa, bo to jest jako, nie wiem, część, e, część słowa brzydkiego, która jest gdzieś tam wpisana w jego kod, ale nie jestem pewna, co dokładnie to znaczy. Też się papug podoba. <laughs> Śmiem twierdzić, że Artifex Mundi robi lepsze gierki. No, przynajmniej biorąc pod uwagę, jakby porównując tą grę do, do Artifexów, no to tak. A, aczkolwiek no może, może właśnie te kolejne będą lepsze. No nie wiem, zobaczymy. Może, może kiedyś się jeszcze przekonamy. Na chwilę obecną mam więcej chyba kupionych właśnie gier od Artifexów potem, także ten, e, także jak kiedyś się jeszcze trafi e, gra Hidden Object na live'ie, no to, no to będzie od Artifexów. No, a na razie idę odpocząć, bo mi gardło wysiada. <laughs> Idę odpocząć i idę coś zjeść. Jeszcze mi chyba zostało trochę pomidorówki, także będę wcinać. <clears throat> O nie. Warwind za darmo na Gogu, brać póki gorące, okej. <laughs> Okay. Dobrze, to w takim razie dziękuję Wam bardzo mocno za to, że byliście. Yy, I, yy, i w ogóle, Jezus, jestem taka zmęczona. <laughs> I dziękuję, że mi dopingowaliście i że mi pomagaliście dzielnie i e, razem rozwiązywaliśmy wszystkie zagadki i było super. Um, I słyszymy się prawdopodobnie w piątek na live'ie, e, najbliższym e, piątek, sobota, potem jakoś w tygodniu. <laughs> Tak będę zajadać rage'a dokładnie. <laughs> No, także trzymajcie się i pa pa, miłego wieczorku.